Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, tylko dwie zdrapeczki, a mamy tutaj dwie krzyżówki XXL. Jedna w starszym wydaniu, druga w nowszym i numerek 17 i 24. I myślę, że to jest bardzo dobra okazja, aby pozdrowić tutaj Monikę Esz z Orawy. A więc, kochanie, bardzo cieplutko Cię pozdrawiam, życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo słonka i uśmiechu i korzystaj z wakacji póki czas. Nasi milusińscy zostawiają serduszka właśnie dla Moniki i ruszamy ostro z koksem. I tutaj damy pierwszeństwo może starszej wersji. Zobaczcie, jaki bonus. No, gdyby był jeszcze szprot, to z przyjemnością bym go dobrała, no ale nie było. Tutaj zdrapkę mamy z numerkiem 24, czyli przedostatnia z paczki. Oczywiście, kochani, kontynuujemy akcję z magicznym guziczkiem. I kochani, co kliknięcie jesteśmy coraz bliżej celu. Ja oczywiście za każdego subika gorąco dziękuję i wyczekuję momentu, gdy wejdzie na antenę odcinek specjalny. A teraz, moi drodzy, bierzemy w obroty tego Mintaja, bo mi jest ciekawa, co on tutaj dla nas uszykował. No ogólnie to ryby bardzo lubię. No Mintaja to może niekoniecznie. No zobaczymy, czy ta rybka polubi mnie. A pierwsze dwie literki to T i Z. No dobra, to zaczniemy sobie od fazy. W monecie mamy T, w atlasie również T. Tutaj kolejne, o, jest Z, w luterze jeszcze T. I myślę, że możemy jechać już do Mintaja, bo tutaj też T zagościło. No to teraz pomarańczowa T i Z. I od razu na szczycie łapiemy T. W teatrze wpada nam podwójnie. Tutaj Z. Jeszcze jedna Z. No i tu by był już końcuszek zabawy. A na dole? Dobra, w rzepie mamy Z. Tutaj mamy T, tutaj jest Z, a tutaj jeszcze T. No i powiedzmy, że to na tyle. No to następne dwie, o, już lepiej, samogłoska O i C. I teraz myślę, że się troszkę zabawimy, bo samogłoski, jak dobrze wiecie, zawsze wpadają no w nieokreślonych ilościach, czasami więcej, czasami mniej, ale w większości możemy na nie liczyć. Dobra, tutaj jeszcze mamy C i to by było chyba ostatnie C. No raczej tak, dobra, pomarańczowa, bo w Mintaju nie mamy. A tutaj zabieramy się za wygarnianie naszych samogłosek. O, tutaj mamy C. Tu w projekcie jeszcze było O. W racy mamy C. I to by było na tyle. Dobra, niebieska O i C. No, tu widzę, że O się ładnie będzie sypać.
Tutaj jeszcze O. Dobra, jedziemy do góry. No w miarę szybko nam idzie. Zobaczcie, już jeden rządek wymietliśmy. W i I. No, kolejna samogłoska. Tyle, że ja tutaj tych samogłosek bardzo mało widzę. Ale W jest i to się powtarza. No, chyba W z I poszły tak pół na pół, nie? No dobra, ale I mamy też w Mintaju. Także Mintaj nam rozkwita. A my szukamy W i I na pomarańczowej. Dobra, już mamy I. Ale czy mamy tutaj W? No jest w jawie, w lawendzie, w owadzie. I tutaj też 3 na 3. No. A niebieska co na to? W i I. Dobra, mamy I, mamy I. Tu kolejny I się sypią. No dobra, może się nie sypią, ale kilka było. No ale z W tutaj widzę problem. No nie ma, nie ma. No to kolejny rządek w obroty. S i Y. No i tutaj raczej szybko pójdzie. S-kę mamy tu. I S-ki mamy tutaj. No Y na zielonej nam nie wystąpił. W zasadzie w Mintaju też. Za to na pomarańczowej zaczynamy już od parki. No i tą parką też kończymy tutaj poszukiwania. S i Y. Dobra, zacznijmy od tego sera, co się pod paluchem chowa. O. Tutaj styl, tutaj stal, nawet pasują do siebie. Tutaj jeszcze Y, kolejny Y. O. Tutaj SK. W gipsie jeszcze jedna. Mamy kolejnego Y. No tu jeszcze S. I tutaj. No niebieska to nam tutaj, zobaczcie, zaszalała. A kolejne literki to P i J. Dobra, jest P, jest J. No J też do Mintaja wpadnie. O, tu jeszcze mieliśmy S-kę, ale P i J już chyba tutaj nie ma. No raczej nie. No dobra, ale jest w Mintaju. Zobaczcie, co druga literka odsłonięta w bonusie. Dobra, to jedziemy teraz na pomarańczową. P i J. I tutaj w projektorze mamy obydwie. W raju mamy J-kę, w uprawie P, na jawie J. No i to by było wszystko. Dobra, jedziemy w dół. P i J. Dobra, tutaj zaczniemy od rzepy. Mamy też Pitagorasa, jest gips, slajd. No i tutaj chyba ostatnie P. O, no. No nawet całkiem, całkiem ta krzyżówka nam się odsłania. A tymczasem G i D. G i D.
No raczej wszystkie.
Tu już widzę D. W owadzie kolejna D, ale G tutaj nie uświadczymy.
No nie ma, nie ma. Ale może tutaj jest.
No na pewno w Adzie mamy D. W lodach również znajdziemy D. No i w slajdzie też. G mamy w gipsie, a to jest pierwszy krok do wygranej. Tutaj jest gra.
No i kończymy poszukiwania.
Dobra, ostatni rząd, 6 literek przed nami. Pierwsze dwie.
No to bardzo chodliwe literki U i A. No zobaczymy, ile nam tutaj ich wystąpi.
Widzę, że w Udzie mamy U. Tutaj pierwszy krok. Kolejne U. W luterze jeszcze jedno, w kurce jeszcze jedno. I w dumie ostatnie. No to teraz bierzmy się za A, jest tutaj stanowczo więcej. No więc troszkę sobie teraz podrapiemy. No, od razu inaczej krzyżówka wygląda, nie?
Ale jest też niespodzianka, bo w Mintaju również
A mamy. Także zobaczcie, no większość bonusa odkryta.
No jest szansa na niego.
A my na pomarańczowej wymiatamy U i A. O, tutaj zobaczcie. No, pierwsze słówko na pomarańczowej. Wszędzie mamy po jednym słówku. O, na pomarańczowej już mamy drugie. No, tylko jedno słowo
nas dzieli od wygranej.
Tutaj jeszcze mamy U.
No, nieźle się zapowiada.
No, zobaczymy, jak się skończy zabawa z tą krzyżówką. Ale póki co jeszcze kilka, a przed nami o, drugie słowo na niebieskiej. No, zobaczcie, jak bliziutko. Tu jeszcze mamy A.
I moi drodzy, kolejne literki w obroty.
A będą to H i No, wszystkie samogłoski nam weszły.
E.
No z H to możemy nie szaleć, ale E tutaj troszkę jest.
No co prawda Mintaj na razie czeka.
A my kolejne E wymiatamy. O, tu już za F-kę bym złapała. Tutaj H, tutaj mamy E. No, teraz tą F-kę bym chciała.
Ale czy wpadnie, to się okaże.
E i H. No, tutaj mamy H. W Ireneuszu mamy jeszcze E. Tutaj kolejny i w serze mamy E.
No tak się chowa pod paluchem, ta R-ka by się przydała, nie? No dobra, to lecimy po dwie ostatnie literki.
Oby nie X i V. A mamy M.
No zobaczcie, do Mintaja coraz bliżej.
Czy będzie NK?
No na końcu B bonusa nie będzie, ale może tutaj nam się coś utworzyć.
M i B. Dobra, B już widzę.
MK jest. No a drugie słowo, myślałam, że trzecie. Tutaj jeszcze rum. No i kochani, w ten sposób zakończymy wojaże z zieloną krzyżówką.
No dobra, to idźmy po tą M-kę do
Mintaja. No szkoda, że to N nie wpadło, nie? No ale zobaczmy, może coś wyczarujemy w pomarańczowej. Dobra, już mamy parkę. Tutaj jeszcze M. No i też kończymy. Zobaczcie, dwa słówka, tak blisko było.
A tak to się skończyło. A tutaj
M i B. Dobra, M-kę już widzę. Tutaj mamy obydwie. No ale koleżanka nas zablokowała. No i wam powiem, że blokady już nie ściągniemy. No dwa słówka. Tutaj by było. Razy 3. Nasz mintaj był wart.
No zobaczcie, to chyba ze złota mintaj. A my mamy niestety pustą zdrapkę, także połowa naszego drapingu za nami. A teraz przed nami, moi drodzy, rozpad. No taki bonusik sobie dobrałam, bo tutaj jechałam po bonusie. Zdrapka z numerkiem 17 i kochani, trzymajcie mocno kciuki.
W razie te dwie zdrapki nam nie wypalą, to mamy takiego pocieszacza,
ale to na koniec. A teraz E i X.
E i X. No dobra, to bardziej się weźmy za tą E. No ale E tutaj za dużo nie ma.
X-a tym bardziej. A tu?
E i X. Dobra, jest E. W indeksie drugie. No i to by było na tyle?
A no raczej. A na dole?
Dobra, jest odwet. Echo. Marzyciel. Lej. O, tutaj olej. Romeo. A po X ani śladu.
O, zobaczcie. No ten X tu nie pasuje. O i A. No, takie fajne literki.
To jedziemy. I od razu na dzień dobry. Zobaczcie, ile drapanka będzie. No tak to można drapać.
No, do rozpadu
też nam obydwie wejdą. O i A. No pięknie nam się rozwija ta krzyżówka. Oby nie zrobiła nam psikusa jak wcześniejsza poprzedniczka.
No, chyba wszystkie.
Dobra, tutaj mamy gong. Jest gazda. Szalupa. Doping. Tag.
Jadalnia, Iliada, gaz, no pełny gaz. Tutaj olej, Jar, Romeo, a tu jeszcze O do Romea. Tu od razu mamy A, w Marzycielu kolejne, tutaj A, tutaj A. No i tu w odwecie jeszcze O,
ale nam poszło, co? No zobaczcie, pół krzyżówki
praktycznie wydrapane. A teraz no był X, jest i V, a do niego jeszcze L. No V-ki też tutaj nie spotkałam, ale za to L-kę mamy w Gilu. No i to by była jedyna.
W rozpadzie nie mamy,
ale za to L-ka jest w Kotylionie, a druga jest w dublu.
A niżej?
Dobra, na pewno mamy olej. Jest też lej. No Jotka i mamy dwa słówka. W jadalni kolejna L-ka, tutaj w szalupie.
I wędrujemy w górę.
Dobra, bierzmy się za ten drugi rząd. A tutaj mamy
RZ.
R i Z. Dobra, jest R, jest R. Tutaj mamy Z-kę, tutaj mamy R-kę i tak dalej, i tak dalej.
No ale wam powiem, że miło też się
składa, bo w rozpadzie mamy obydwie.
No i tutaj będziemy walczyć o P i D.
Ale póki co to RZ. No tu ostatnia R chyba będzie. Dobra, w szalupie mamy Z-kę. Tu mamy R-kę. Tutaj ładna parka. W jarze jeszcze R. No i zobaczcie, tylko J nam wystarczy. I mamy trzy słówka. Tutaj jeszcze R.
No i kolejne literki w obroty. T i N.
Dobra, jest T. Mamy N-kę. Tu kolejne literki. No zobaczcie, ładnie nam się rozwija ta krzyżówka. Oby nam w pewnym momencie nie stanęła. No tutaj ostatnia N-ka.
Dobra, ani T, ani N w bonusie nie mamy.
Ale za to N-kę mamy w Donie. T mamy w Togo. W indeksie kolejna N-ka. Jest też w dnie. W Jezioranach. A w Kotylionie ostatnia T. A nie ostatnia, bo jeszcze tabu.
Dobra. I dolna
krzyżóweczka. Zacznijmy sobie od tagu. Mamy gong. Jadalnię. Tutaj kolejne T. Tutaj jeszcze jedno.
No, jest potencjał w tej krzyżówce. M i C.
Dobra, mamy M-kę. Jest i C. Tu kolejna C.
W rumie mamy M-kę. W ciosie jest C, w odcisku również. A tutaj M-ka jest na pewno w Romeo. No, aż się zrobiło romantycznie. Dobra, czy gdzieś jeszcze? No w echu mamy C. No i tutaj jeszcze jedno.
No dobra, to lecimy po kolejne
literki, a kolejnymi będzie I i Y. Dobra, I już widzę. No, Y1 jest.
Rozpad na razie stoi. No, na razie się nie rozpada.
Ale za to tutaj mamy I. Jest i Y, kolejne I. I jeszcze jedno O.
No, spójrzmy w niżej.
I i Y. Dobra, tutaj I, tutaj I, tutaj jeszcze jedno. Do jadalni kolejne. Do marzyciela. O, do marzyciela wpada Y i mamy drugie słówko.
No, robi się gorąco.
A teraz B i S.
No jedno jest pewne, X i V już nam nie dadzą.
A my mamy B i S. Dobra, jest B. Jest kolejne. Tutaj SK. A tutaj ostatnia.
No dobra, to jedziemy niżej. B i S.
Dobra, SK już odhaczona. Tutaj kolejna. Jest i B, jest i S. No i tutaj mamy cios. Mam nadzieję, że cios nie będzie od krzyżówki. Tu do tabu jeszcze B.
I bierzemy w obroty tą ostatnią.
Dobra, jest SK. Jest B.
No i można już wracać po te dwie ostatnie
literki, a będą to moi milusińscy W
i P. I znowu nas jedna literka zablokowała w bonusie.
W i P. Dobra, mamy W. Jest P, opis. Ale tutaj dopiero pierwsze słówko. No ale to daleko w polu jesteśmy. Jest P. Jest i drugie słówko. No i na to wygląda, że więcej nie będzie.
A szkoda. No szkoda, Tutaj mamy P.
szkoda. I środkowa W i P. Dobra, tutaj mamy zapas. Jest to drugie słowo. Tutaj w owadzie W.
I z dwoma słówkami kończymy. Ale może tutaj jednego nam brakuje.
W i P. Dobra, mamy W, mamy P. W opadzie jeszcze P. No i wam powiem, że nic więcej nie ukokosimy, ale passa,
co? Oczywiście w tą drugą stronę.
No dobra, tutaj by było.
Razy 1. Rozpad był wart 50 zł.
No mieć, a nie mieć te 5 dyszek, nie?
A kontrolna to C.
I B. Także moi drodzy, no z naszych krzyżówek nici. Ale tak jak mówiłam, mamy pocieszacza, super linię, a numerek mamy 7. I wiecie co? Żeby dorwać tą jedną linię wygraną, wiecie, ile musiałam zdrapek zdrapać? Ogrom. No naprawdę, szczęście nas się teraz ostatnimi czasy nie ima. A więc, moi drodzy, uzyskać choć jedną zdrapkę wygraną u nas to jest wielki wyczyn. Także, kochani, cieszmy się tym, co mamy, a mamy jedną linię, a może i będzie więcej. Także trzymajcie mocno kciuki, to jest nasza pocieszajka na dziś. A kolejne symboli to wiatraki i popcorny. No to jedziemy z nimi.
Wiatrak i popcorn. I tak, cyk i cyk. Tutaj wiatrak. Kolejny z wiatraków.
A tutaj już nic niżej.
No być może skończymy na tej jednej linii.
Parasol i łódź.
Parasol i łódź. Dobra, mamy parasol. Jest łódka. Kolejna z łódek. I na dole jeszcze jedna, a właściwie i dwie. Krab
i ptak.
Kraby i ptaki. Dobra, jest ptaszek. Jest krab. Kolejny ptak. I na dole
no nic nie dołożymy.
A kolejne symbole
to diament i księżyc.
Diament i księżyc. Dobra, jest diament.
No i nic więcej.
No nieprzychylna, znaczy przychylna ogólnie, bo mamy wygraną w niej.
Klucz i cytryna,
to jedziemy od dołu. Mamy kluczyk. Jest i drugi. A tutaj dwie cytrynki. Słuchajcie, tak jak zaczęliśmy z tą jedną linią,
tak z tą jedną linią kończymy. No ale dobrze, że ona jest.
Także moi drodzy, pod naszą linią wygrywamy 5 zł zwrotu. Także wielkie fanfary. Wygrana w dzisiejszym odcinku wpadła.
I kochani, gdyby nie ten nasz szanowny pewniak, który okazał się nie lada zdobyczą, to znów kolejny odcinek byłby absolutnie pusty. Bawiąc się w takie zabawy, no trzeba brać pod uwagę, że może być absolutnie pusto. Możemy wiele zyskać, ale w większości przypadków możemy naprawdę wiele stracić. Także kochani, zawsze bierzcie pod uwagę właśnie taki scenariusz i pamiętajcie, aby w takich zabawach zachować umiar. Wszyscy mamy nadzieję na utrafienie tej ogromnej, pięknej wygranej, ale kochani, musimy wiedzieć, kiedy powiedzieć stop. I takie jest właśnie meritum na dziś. Słoneczka, kontrolujcie wydatki na tego typu zabawy. I serdeńka, wszystkiego dobrego dla Was. Dużo szczęścia, dużo radości i też wiele uśmiechu. I widzimy się w kolejnych odcinkach. No i pamiętajcie, że akcja magicznego guziczka cały czas trwa. Ja jestem Wam wdzięczna za każde kliknięcie, za każdą obecność na naszych odcinkach. I jeszcze raz, kochani, serdecznie dziękuję. A teraz już pomachajmy sobie na pożegnanie. Ja dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. No to pa!